Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić z tego to. Zapraszam. Potrzebny będzie nam jakiś materiał. Ja wykorzystałem stare deski oraz oparcie po łóżku. Potrzebne będą jakieś narzędzia, coś do cięcia, szlifowania, klej, ścisk stolarski albo coś ciężkiego, no i oczywiście otwornica. Przycinamy wszystkie elementy, szlifujemy je, dopasowujemy tak, abyśmy mogli je skleić. Ważne jest, żeby wszystkie elementy do siebie idealnie przylegały. Nakładamy klej, rozsmarowujemy sporą ilość, tak żeby żaden element nie został bez kleju. Jeśli sklejamy boki, to również musimy je posmarować klejem. Istotne jest, żeby sklejone elementy mocno ścisnąć, tak żeby się nie rozeszły. Jeśli nie mamy ścisku, możemy położyć coś ciężkiego. Jeśli macie wybór, najlepszym materiałem będzie drewno bukowe, ale oczywiście robimy z tego, co już mamy. Teraz musimy pozostawić materiał do wyschnięcia. Możemy zająć się czymś innym, posłuchać ulubionej płyty albo zaparzyć sobie kawę i poleżeć na hamaku. Gdy już wszystko wyschnie, możemy rozebrać naszą konstrukcję, wymierzyć elementy do ich przycięcia, no i oczywiście dociąć. Niestety wyrzynarka nie jest dość precyzyjnym narzędziem, dlatego postanowiłem wykorzystać strugarkę ręczną, co niestety było błędem, ponieważ była ona tępa i poszarpała moje elementy, a nie chciałem męczyć się szlifując. Ale wy nie musicie używać tego, prawdopodobnie nie macie takiego narzędzia, dlatego wystarczy samo szlifowanie. Pamiętajmy również o załamaniu krawędzi, najlepiej zrobić to ręcznie. Na początku użyłem papieru gradacji 25, a później dla wykończenia 120. Teraz, gdy nasze podstawy są już prawie gotowe, wystarczy idealnie wymierzyć oraz wywiercić otwory. Niestety moje wiertło było nieco za małe, dlatego zdecydowałem się, aby ręcznie doszlifować drążki. No i gotowe. Teraz, gdy jesteśmy już zadowoleni z wyglądu naszych elementów, musimy wszystko dokładnie posmarować klejem, złożyć i pozostawić do wyschnięcia.
Na sam koniec dla zwieńczenia dzieła postanowiłem trochę spersonalizować moje paraletki i w programie do grafiki obróciłem napis Zajawkowicz i wydrukowałem go na drukarce laserowej, po czym odbiłem go używając żelazka. I gotowe. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się podobał. Pochwalcie się swoimi paraletkami i jeśli chcecie zobaczyć jakiś trening w domu, to napiszcie w komentarzu. Na razie, trzymajcie się. I pamiętajcie, aby zostać w domu.